I tak nie zgadniesz, co szykuje los. Na zmianę pełna kieszeń, pusty trzos. Marzenie, które gonisz z całych sił, zaśmieje ci się prosto w nos. Uwierz albo nie, co w życiu najcenniejsze jest, bez planu nam wydarzy się niespodziewanie. Kochanie, zrozum, szkoda dnia na budowanie domów z kart, chwile, co uciekają, tak zachowaj dla mnie. Uwierz albo nie, co w życiu najcenniejsze jest, bez planu nam wydarzy się niespodziewanie. Kochanie, zrozum, szkoda dnia na budowanie domów z kart, chwile, co uciekają, tak zachowaj dla mnie.
Dzień dobry. Nazywam się Stanisław Kopytko i witam w programie Spełniamy Marzenia, szczególnie jeśli nie jesteś już młody, siwiejesz i nie masz perspektyw na przyszłość. Dzisiaj naszym gościem jest Klozet, który idealnie spełnia te wszystkie warunki.
Cześć. Ostatnio dostaję dużo listów od moich wiernych fanów i fanek. Fanki piszą mi, że chcą za mnie wyjść, ale tych nie pokazuję Lele, ups, powiedziałem to? To się wytnie. Jezu, Lele mnie zamorduje. Ale oczywiście propozycje matrymonialne ignoruję, natomiast za słowa wsparcia chciałbym podziękować. I tym wszystkim moim wiernym fanom chciałbym się zwierzyć. Ostatnio martwię się o Lele, która ciągle choruje. Dlatego postanowiłem iść na studia, a dokładniej na medycynę. Ej, Klozet, a ty w ogóle masz maturę? Jeszcze nie, ale Lele obiecała, że mi kupi na ryneczku w Pcimiu Dolnym. A w ogóle skąd się wziął tutaj ten burak? Ja wychodzę na zewnątrz, jak najdalej od niego.
Upatrzyłeś sobie już jakąś specjalizację?
Wszystkie. Żebym zawsze mógł leczyć Lele. Będę chirurgiem, pediatrą, ortopediem, to znaczy ortopedą, gastrologiem, stomatologiem, psychiatrą, internistą, a przede wszystkim ginekologiem i to nawet bez studiów.
Medycyna jest trudna. Jak sobie poradzisz?
Jestem bardzo mądry i pojętny, więc bez żadnego problemu. A nawet jak nie, to przecież jak jednej rzeczy nie zrozumiem, to się chyba nic nie stanie.
To jeszcze taki mały teścik. Powiedz mi, gdzie jest serce?
Moje ulele akurat.
A wątroba?
Tak przy mózgu bardziej. Ona oczyszcza nasz mózg ze złych myśli.
Jeśli tak działa wątroba, to ja wszystkim twoim pacjentom, szczególnie Lele, życzę dużo zdrowia, a tobie powodzenia.
Dziękuję bardzo.